Znowu jesteśmy na serwerze GayCube. Mówię wam kolejny raz, że to nie jest mój serwer. To jest serwer hejtera Zenciaka. Ja oczywiście nie jestem hejterem Zenciaka. No to wszyscy takie rzeczy piszą. Za to jest nagroda. Ja tego nie piszę. W ogóle ja lubię Zenciaka. Gram na tym serwerze tylko dlatego, że chcę go w przyszłości zniszczyć. Tylko nie mogę, bo był na tym serwerze widz. A jeśli lubicie na tym grać, na tym serwerze, no to nie będę go niszczył. Więc no. Więc piszcie w komentarzach, jeśli będą włączone, bo coś się tam psuje. To piszcie, czy mam zniszczyć ten serwer, czy nie. Jeśli więcej osób zagłosuje na tak, no to papa GayCube. Ale nie wiem, czy zniszczę ten serwer, bo nie umiem takich rzeczy. Jedyny sposób to nie wiem, czy go zniszczymy, nawet jeśli większość osób zagłosuje tam na to, żeby zniszczyć. No bo musiał tam zdobyć opa. I ogólnie byśmy rozegrali to tak, żebyśmy zbanowali wszystkich adminów, to żeby byli na serwerze, byśmy zaznaczyli cały spawn, po prostu byśmy dali set 0. I widzowie, jest mój serwer, na którym możecie spokojnie grać dużo czasu, bo nic nie stracicie, dlatego, że nawet jeśli ktoś zdobędzie tam opa i będzie chciał zniszczyć serwer, to ja mam kopię zapasową. I w ogóle będę musiał zrobić dzisiaj tą kopię zapasową. Więc ten odcinek się kończy. To jest taki krótki odcinek do porozmawiania. Piszcie w komentarzach. Pa, pa. A, i pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę.